Polska a Zachód. Nie zmarnujmy tego, co mamy. 9 komentarzy. Podcast Tam czy z powrotem. Dzisiaj Wasze komentarze, część 9, czyli odcinek stworzony razem z Wami, słuchaczami. W tej odsłonie przywołamy, co wyjątkowego, niekoniecznie oczywistego w Polsce mamy, co udało nam się zachować lub nie tak łatwo daliśmy sobie odebrać. Wiele z tych rzeczy widzimy dopiero jak mamy porównanie z zagranicą. Jest to też taka przypominajka, bo to, co uważamy oczywiste, gdzie indziej niekoniecznie takie jest. W nagraniu przytoczę dosłowne cytaty lub jakieś wybrane idee czy obserwacje moich słuchaczy. Będą to słowa często inspirujące, odkrywcze czy skłaniające do refleksji, często też pozytywne i optymistyczne, a tego, przyznajmy szczerze, potrzebujemy w dzisiejszych czasach. Przypomnę, że w podcaście Tam czy z powrotem mówię o moich doświadczeniach zdobytych przez 7 lat życia za granicą i o powrocie do Polski. Podcast nie jest poradnikiem. Jak zwykle serdecznie Wam dziękuję, że współtworzycie ze mną te treści. Teraz zaczynamy. Zachęcam do subskrypcji i do dalszego dzielenia się przemyśleniami i historiami. Komentarz numer 1. Mamy coś, czego na pewno nie ma Zachód. Taką podejrzliwość, ale w granicach rozsądku. Mamy przekonanie, że świat nie jest czarno-biały i zawsze coś wynika z czegoś. Wiemy, że wiele rzeczy jest robione kosztem innych. Nie ufamy na wiarę politykom, przekazowi w mediach czy komentarzom w internecie. Często zadajemy pytanie, dlaczego i jak do tego doszło. Szukamy drugiego dna, nie mamy tylu złudzeń, co ludzie na Zachodzie. Żyjemy ze świadomością, że to rodzina jest najważniejsza, bo tylko na nią można liczyć w trudnych czasach. Od siebie dodam, że też myślę, że Polacy nie łykają wszystkiego tak łatwo jak pelikany. Można by oczywiście polemizować, że nie wszyscy i młodsze pokolenia wychowane w dobrobycie nie są na to tak wyczulone. I pewnie coś w tym jest i tak też stwierdzam z moich obserwacji, ale myślę, że to nie zmienia faktu, że dalej żyją ludzie, którzy pamiętają czasy, gdzie tego dobrobytu nie było, a Polacy musieli sobie jakoś radzić. Wśród młodszych ludzi też jest mnóstwo świadomych Polaków i Polek, którzy działają lub są gotowi działać dla dobra ogółu. I w dalszym ciągu żyją Polacy i z poprzednich pokoleń, i ci nowsi, w cudzysłowie, dla których wolność to wartość nadrzędna. Myślę też, że zaradność, pomysłowość i kreatywność są naszymi mocnymi stronami.
I to jest coś, co mamy w genach. Dlatego zgodnie z tytułem jednego z moich odcinków podcastu, Dlaczego wierzę w Polskę, po kilku latach życia za granicą na tak zwanym Zachodzie, ta moja wiara się umocniła, bo zobaczyłam wiele rzeczy w Polsce i Polakach, których na Zachodzie z moich obserwacji brakuje. Myślę, że tej wiary właśnie w Polskę i w Polaków potrzebujemy więcej. Nie z naiwności, ale dlatego, że jest to moim zdaniem dużo praktyczniejsze podejście od biadolenia i siedzenia ze spuszczoną głową, że się nie da albo na pewno się nie uda. Gdyby nasi przodkowie tak myśleli, możliwe, że dziś nie robiłabym tego podcastu w języku polskim. Komentarz numer 2. Polska jest najlepszym miejscem do życia. Tu jest mój dom, tu się urodziłam, tutaj skończyłam studia, tutaj lekarze nieraz uratowali mi życie, tutaj jako dziecko po raz pierwszy najbardziej cieszyłam się z Bożego Narodzenia, Wielkanocy, wakacji nad morzem i w górach. I choć na emigracji zostałam mianowana native speakerem i prosił mnie szef, żebym po Brexicie w 2016 roku nie opuszczała Anglii, żadne pieniądze ani inne cuda na kiju by mnie nie przekonały, żeby tam zostać, a teraz po 9 latach po powrocie do Polski nie wyobrażam sobie jeszcze raz szwendać się po świecie. Rodacy, mamy wspaniały kraj, piękne krajobrazy, pięknie odbudowaliśmy nasze miasta, mamy cudowne święta i tradycje. Nie zmarnujmy tego, bo rzeczywiście wielu ostrzy sobie na nas zęby. Nasza Polska to nasza duma. Zatem mamy kolejną osobę, która ma porównanie z Zachodem. Piękny komentarz, nie mam tutaj za wiele do dodania. Może oprócz tego, że im więcej osób będzie właśnie w ten sposób myśleć, tym szybciej wstaniemy z metaforycznych kolan. Powtórzę tutaj słowa, które padły podczas kampanii wyborczej. Miałam zaszczyt urodzić się w Polsce. Zaznaczam, że cytuję to zdanie w sposób pozapolityczny, bo mnie bardziej interesują, jak zwykli obywatele będą budować i zmieniać Polskę, zaczynając od zmiany swojego myślenia. A zdanie cytuję, bo mnie się spodobało i myślę, że pokazuje esencję pożądanej postawy narodowej. W końcu mówimy o naszym kraju, polskiej ziemi, o naszych korzeniach i o naszym domu. Jeśli ktoś odczuwa ten zaszczyt ze swojego pochodzenia tak szczerze, z serca, niech go kontempluje, wyraża, może nawet nim zaraża.
Myślę, że za długo żyliśmy w poczuciu zakompleksienia, a mnie życie na Zachodzie pokazało, że te kompleksy są totalnie nieuzasadnione i każdy może dołożyć swoją pozornie małą cegiełkę, która buduje silną, stabilną postawę narodową w sposób absolutnie pozapolityczny. Wierzę, że taka postawa wśród Polaków może realnie doprowadzić do zmiany. Taka postawa sprawi, że będziemy szanowani jako pojedyncze jednostki, jako naród i jako kraj na arenie międzynarodowej. I myślę, że też taka postawa może wkurzyć przebierańców, którzy podają się za Polaków patriotów działających rzekomo w polskim interesie, a tak naprawdę od lat niszczących dobra narodowe należące do Polaków. Także Polska tak jest, może być najlepszym miejscem do życia. Tu jest mój dom, mamy wspaniały kraj i tradycje. Myślę, że zbyt rzadko słyszymy takie zdania w Polsce i trzeba to jak najszybciej zmienić, moim zdaniem. Komentarz numer 3. Ja byłem w 2007 roku w UK, a dokładnie w Londynie, Portsmouth i w Bristolu. Mieszkałem 3 lata i powiem szczerze, że ten kraj mnie nie oczarował. Londyn tylko centrum, pierwsza i druga strefa do zobaczenia. Poza tym im dalej od centrum, to miałem wrażenie, że nie jestem w Europie. Mentalność ludzi nie porywa, sztuczne uśmiechy, arogancja. Osoba z Europy Centralnej lub ze Wschodu to ktoś nieznany, obcy dla nich. Przede wszystkim pogoda, klimat to nie dla mnie, brakowało słońca. Deszcz, wiatr na południu Anglii w Portsmouth to była przeszkoda nie do ogarnięcia. Na zakończenie dodam, że w tej zachodniej Europie szału nie ma. Myślę, że Zachód mentalnie i kulturowo upada. Polska to wspaniały kraj, możemy być dumni z historii, kultury. To nasz wspólny dom, gdzie zawsze znajdziemy schronienie. Od siebie dodam, że też moim zdaniem i z mojego doświadczenia obraz Zachodu jest często przereklamowany, zwłaszcza jeśli chodzi o standard życia. Nie wszystko złoto, co się świeci, nie jedna pluskwa i karaluch się tam może trafić. O tym mówię w wielu odcinkach na tym kanale, a przynajmniej w kilku. I myślę też, że jakby jakiś procent Polaków sobie to uświadomił, że nasza rzeczywistość nie jest wcale taka zła, to myślę, że mogłaby się ona zmienić o 180 stopni. Komentarz numer 4. Warto uświadamiać euroentuzjastów, co w Polsce tylko obciach widzą, że to Europa powinna iść za nami, a nie my za Europą, bo oni z zamkniętymi oczami podążają w przepaść.
Od siebie dodam, że myślę, że Europa mogłaby się od nas uczyć w pewnych kwestiach. W nagraniu, co uwielbiam w Polsce po emigracji 15 rzeczy, które wielu osobom się spodobało, daję mnóstwo przykładów z życia pokazujących, dlaczego nie powinniśmy się wstydzić bycia Polakami i doceniać życie w Polsce. Mówię o naszych atutach czy wartościach, których tak zwany Zachód mógłby nam szczerze pozazdrościć. Mam wrażenie, że my jako Polacy w dalszym ciągu czujemy się w jakimś stopniu zakompleksieni i potrzebujemy jak najwięcej pozytywnego wzmocnienia. Jednocześnie myślę, że już gdzieś tam podskórnie mamy dość wmawiania nam, że jesteśmy gorsi na przykład od państw Zachodu. Jest to bzdura, jakieś nieporozumienie, co jest dla mnie jasne też po życiu za granicą i na tym kanale staram się to pokazywać, dając właśnie wiele przykładów z życia jako osoba, która przez kilka lat mieszkała w Niemczech i w UK. I będę powtarzać, że wierzę, że pozytywne wzmocnienie da nam więcej motywacji i inspiracji do zmiany i do działania. Pogrążanie się w starym biadoleniu raczej nas tam będzie trzymać, w tym dole, bo z tak niską energią to niewiele się chce. Albo jeszcze inaczej, to tak jakby chcieć lecieć tanimi liniami lotniczymi na Księżyc i raczej nikt o zdrowych zmysłach się takiego przedsięwzięcia nie podejmie. I słusznie. Zadałam też kiedyś pytanie, ciekawe jakby to wyglądało, jakby nas tak nie grabiono przez wieki. Pytanie, który kraj, naród miałby się wtedy wzorować na którym? Zachęcam do refleksji nad takimi tematami, bo rzadko myślimy o tym w codziennym zabieganiu, a ktoś na tej naszej bezrefleksyjności korzysta. Komentarz numer 5. Moje miejsce w kraju nad Wisłą. Nie chciałbym być gdziekolwiek traktowany jako przybłęda, a tutaj jestem u siebie. Od siebie dodam, że myślę, że to, jak będziemy się czuć na emigracji, w dużej mierze zależy od nas. Jednocześnie w moim odczuciu faktycznie na obczyźnie wielu z nas zawsze będzie się czuć obco, choćby w małym procencie. To nie znaczy, że nie da się tam żyć dobrze i szczęśliwie, ale jak to mówi wielu z was w komentarzach po powrocie do Polski, u siebie to u siebie. I tak to właśnie wielu albo część z nas odbiera. Dodam jeszcze jedną rzecz, że chociaż często za granicą, ja tutaj odwołuję się głównie do UK, bo tę rzeczywistość lepiej znam, więc chociaż często za granicą jest miło, poprawnie i obcokrajowcy są traktowani przyjaźnie albo poprawnie przyjaźnie, to jednak z moich obserwacji jest to taki poziom dosyć powierzchowny. Natomiast To nie jest tak koniecznie, że Brytyjczycy nie widzą różnicy między w cudzysłowie swoimi a przyjezdnymi i że równość jest taka w praktyce jak z podręcznika. Z moich obserwacji myślę, że oni te różnice dobrze widzą. I w sumie właściwie, jeżeli chodzi o tę równość, może tak naprawdę można ją tak nazwać, jakby była bardziej z podręcznika, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Tak to nazywam na podstawie, tak jak wspomniałam, moich obserwacji, a także szczerych rozmów z rodowitymi Anglikami, którzy podchodzili do takich tematów z dużą dozą refleksji. I to, że jest polityczna poprawność, wcale nie musi oznaczać, że mamy do czynienia z najbardziej tolerancyjnym miejscem na ziemi. Znowu zależy, czy analizujemy to, co na powierzchni, czy to, co jest pod nią. Zależy, czy dociekamy prawdy, czy chcemy przymknąć na nią oko. Ja osobiście odczuwałam pewnego rodzaju klasowość w Wielkiej Brytanii. Miałam też okazję być na kilku wydarzeniach w tak zwanej upper class. I powiem tylko tyle, że te wyższe klasy tak zwane, no nie są to środowiska, w których ja się osobiście dobrze czuję, czy czułam. Dodam jeszcze, że kiedyś myślałam, że ta polityczna poprawność i to, że trzeba tak uważać, żeby kogoś nie urazić, jest bardzo do przodu. To nie chcę przez to powiedzieć, że nie należy na to uważać, żeby kogoś nie urazić, ale w każdym razie było to wtedy takie nadmierne z mojego polskiego punktu widzenia, ale wydawało mi się, że było to całkiem fajne. Dzisiaj natomiast patrzę na to trochę inaczej i od wszelkich poprawności wolę przede wszystkim ludzką życzliwość. Uważam też, że o tolerancji nie świadczy lista zakazanych słów, a raczej szacunek i serdeczność, które widać w czynach i w podejściu do drugiego człowieka. Jak to się mówi, my to podświadomie czujemy. I wtedy często możemy użyć niemal każdego słowa, może w granicach rozsądku, ale nie musimy się tak pilnować, bo tak naprawdę wszystko zależy od intencji, a nie słówek, które wypowiadamy. Polecam też, żebyście odsłuchali odcinek na moim kanale o politycznej poprawności. Dzisiaj mam też taką refleksję, że przesadna polityczna poprawność może brać się z tego, że być może dana społeczność lub społeczeństwo w mniejszym lub większym stopniu ma z tym problemy i stąd potrzebuje reguł i podręcznika, bo nie wiem, może nie mają tego w genach, albo wychowanie w krajach z tradycjami imperialnymi jakoś tak zakorzenia podejście, że są gorsi i lepsi. Ci nad i ci pod. My wybrani imperialni i oni. Myślę, że jest to ciekawy punkt do zaczepienia.
I tutaj paradoksalnie, nie każdy może się ze mną zgodzić, ale myślę, że Polacy są dosyć tolerancyjni w taki, w cudzysłowie, naturalny sposób. Polska jakoś nigdy nie zaznaczyła obecności na mapach imperialno-kolonialnych. Polecam też odsłuchać piosenkę zespołu Big Cyc z lat 90. <laughs> ze słowami Polska, Afryka, Afryka, Polska. Widziałam komentarze, że w dzisiejszym świecie by ta piosenka nie przeszła, ale czy po przesłuchaniu macie wrażenie, że to jest na przykład piosenka pełna, nie wiem, nienawiści? Ja osobiście wręcz przeciwnie. Nie zaprzecza ona moim zdaniem, że wyzwanie zapewne jest i skłania ona do refleksji, ale jednocześnie ociepla wizerunek tak zwanego przyjezdnego, że to taki człowiek tak naprawdę jak my, ma takie same potrzeby, żona, rodzina, edukacja, ma polską teściową, która się za niego modli do Boga. Przypuszczam, że bardzo życzliwie. Wiem, że każdy może to odebrać inaczej, ale ja postawię na zakończenie tego wątku pytanie, czy przepis na tolerancję, równość i braterstwo to jest na przykład nadmierna polityczna poprawność i wyczulenie na coraz większą liczbę zakazanych lub potencjalnie drażliwych słów? A może takie podejście to fasadowa próba dostarczenia rozwiązania na problem, który ktoś sam celowo stworzył? Moim zdaniem nic nie zastąpi życzliwych, otwartych ludzi z wielkimi sercami, a myślę, że Polacy te serca mają całkiem pojemne. Komentarz numer 6. W Polsce mamy dużo przyjaciół, znajomych, spotykamy się, podróżujemy. Dla emerytów jest bogaty program wycieczek, spotkań, tańców. Od siebie dodam, że rodzina i przyjaciele to często czynnik najistotniejszy dla wielu z nas, emigrantów tęskniących i rozważających powrót do Polski. O tym też mówię w wielu odcinkach, o tęsknotach, trudnych momentach za granicą, na przykład podczas świąt i samotności na emigracji. A jeśli ktoś jest zainteresowany tą tematyką, to zapraszam do odcinków z tymi słowami kluczowymi. Komentarz numer 7. Jedzenie w Polsce bardzo się popsuło, ale pamiętam, gdy na początku lat 90. wyjechałam na wycieczkę szkolną do Holandii. Po ichniejszym chlebie niestety zwymiotowałam. Teraz mój brzuch przyzwyczaił się do tego syfu. Tyle, że raczej omijam go, a nawet piekę sama. Problem pojawia się z mąkami. Mocno genetycznie przerobione, a te obecnie w Polsce z dodatkiem syfu z terenu EU są tragiczne. Nawet kopytka są nie do zrobienia.
Od siebie dodam, że o jedzeniu w Polsce też nieraz mówię. Kiedyś to, co dziś by się określiło jako eko czy bio, mieliśmy prawie na każdej półce sklepowej i to za bardzo niskie kwoty. W mojej opinii to jeden z gorszych obcych wpływów na Polskę, dlatego zachęcam, żeby zwracać na to uwagę, co się kupuje, na skład produktów, wspierać i wybierać polskie produkty, wspierać lokalne rolnictwo i unikać kupowania produktów, które przybywają zza 7 dalekich krain, a mogłyby z powodzeniem przybyć w cudzysłowie zza płotu. Często się mówi o głosowaniu w wyborach, ale tak naprawdę głosujemy codziennie naszymi portfelami i uwagą. Jeśli chcemy mieć zdrowe, lokalne jedzenie, takie też musimy kupować, a może i nienachalnie zachęcać do tego innych. Wiem, że zaraz może się pojawić temat, że to wyższy koszt i tak dalej, ale też zastanówmy się, dlaczego jest wyższy i czy taki faktycznie musiałby być. Kto go napędza, jakie mechanizmy temu służą i kto ma z tego największe korzyści. Bo nic nie dzieje się znikąd. Jeśli nie zadamy sobie trudu wniknięcia pod powierzchnię, nie spróbujemy zrozumieć przyczyn, zamiast reagować na powierzchowne skutki, z trwałą, dobrą zmianą może nie być niestety tak łatwo. Więc to po pierwsze, a po drugie, nie bez powodu mówi się, nie wydasz na kucharza, potem wydasz na lekarza. W mojej opinii zdarza się niestety tak, że niejedna oszczędność, na przykład w tak zwanej promocji, to niestety koszt odroczony w czasie i niestety nieraz dużo wyższy niż natychmiastowa oszczędność. Życzę nam, żebyśmy tych kosztów ponosili jak najmniej, bez względu na to, na co się ostatecznie zdecydujemy wydać swoje pieniądze. I też życzę nam, żeby polskie, lokalne rolnictwo mogło się niedługo tutaj masowo wykazać na terenie naszego kraju i żebyśmy wszyscy na tym skorzystali w rozsądnych cenach. Komentarz numer 8. Jak już jesteśmy w temacie jedzenia, użytkownik mówi: jakość jedzenia to bardzo duży problem na Zachodzie. W Anglii mam wrażenie, że 70% ludzi ma poważne problemy zdrowotne. Wielu ludzi nawet w wieku około 30 lat pobiera zasiłki z powodu problemów fizycznych i mentalnych. Jak bardzo te problemy są prawdziwe, a na ile to są wymówki, to już inna kwestia. Starsi ludzie często mówią do młodszych, że ty jesteś jeszcze za młody na poważne problemy, a moja odpowiedź jest taka, że dzisiaj wszystko się odwróciło. Kiedyś żywność nie była aż tak szkodliwa, to i ludzie byli zdrowsi. Później wprowadzono więcej chemii, modyfikacji szkodliwych tabletek na każdy ból i teraz ci starsi błędnie utożsamiają ich problemy z wiekiem, zamiast skojarzyć odpowiednie fakty. Warto wspierać lokalnych farmerów, kupować czystą żywność, a najlepiej uprawiać własną.
Komentarz numer 9. Jeszcze jeden komentarz od tego samego użytkownika, którego przy okazji pozdrawiam serdecznie, a jak i pozostałych i oczywiście również słuchających. Jedziemy z komentarzem numer 9. Kompleks bycia Polakiem miałem na początku bycia w Anglii, ale stopniowo zaczął znikać, aż w końcu zniknął całkowicie. Wszyscy jesteśmy ludźmi, którzy reagują bardzo podobnie na to, co nas spotyka. Ciężkie czasy, teoretycznie negatywne, tworzą silnych i zaradnych ludzi. Gdy jest zbyt łatwo, stajemy się słabi i leniwi. Mówi się, że Polacy narzekają, ale ile to razy słyszałem od Anglików w pracy same pisk it, different day. Każdy będzie narzekał, gdy czuje się bezradny wobec sytuacji. Anglik, Francuz czy Polak. Mówi się, że Polak pracowity, ale to też nie zawsze jest prawda i nieraz spotkałem bardzo pracowitych Anglików oraz leniwych Polaków. Dla mnie kraje istnieją tylko na mapie i w umysłach ludzkich. Polska to piękny kraj, ale Anglia też. Każde miejsce na swój sposób i wszędzie, każde miejsce, przepraszam, jest piękne na swój sposób i wszędzie możemy znaleźć coś, co możemy docenić lub coś, jeśli chcemy ponarzekać. Narzekanie samo w sobie też nie jest złe, o ile jest tymczasowe i prowadzi do konkretnej zmiany. Bardzo wielu ludzi teraz narzeka na sytuację polityczną. Narzekają Szwedzi, Anglicy, Amerykanie, Polacy, Niemcy, Rosjanie, Kanadyjczycy i pewnie niemal wszystkie narody. To się nie mogło wziąć znikąd. Narzekają, bo co innego mogą poradzić, gdy czują się bezradni wobec tego, co się dzieje. Mam nadzieję, że dożyjemy czasów, gdzie wszystko się zmieni o 180 stopni. Z drugiej strony ciężkie czasy tworzą silnych ludzi, więc warto docenić sytuację, w jakiej jesteśmy, bo nawet jeśli niekorzystna, ostatecznie może pomóc nam w naszym rozwoju. Pięknie powiedziane. Od siebie dodam, że zgadzam się, że nie należy generalizować, bo choć myślę, że jakieś cechy, wady i zalety narodowe możemy zidentyfikować, to w dalszym ciągu jesteśmy indywidualnymi jednostkami i na szczęście nie musimy i nie podlegamy szablonom. I tak każdy kraj jest piękny na swój sposób i myślę, że warto to piękno uwydatniać i korzystać z niego. I tak też ja widzę globalny świat, nie jako jeden mdły, zunifikowany twór z jednym systemem zarządzania i cyfrowym ID dla każdej oddychającej istoty, tylko globalny jako zjednoczony w swojej różnorodności, ciekawy. Każdy kraj, każdy naród ma coś wyjątkowego i to czyni świat ciekawszym.
Takie są też uroki podróżowania, że jak pojadę do innego kraju, to zobaczę coś innego niż u siebie, a niekoniecznie te same sieciówki, korpologa, te same metalowe wieżowce czy tę samą architekturę. Choć w ostatnich latach proces unifikacji był dość intensywny. Ale mam też wrażenie, że następuje albo nastąpi pewien odwrót, że znów będziemy doceniać to, co rodzime, lokalną kulturę, to, czym się wyróżniamy, miejsce, z którego pochodzimy. W moim odczuciu gdzieś tam podskórnie wcale nie chcemy globalnego, mdłego, zunifikowanego świata, który działa w każdym zakątku jego na tak zwane jedno kopyto. Myślę, że istota ludzka jest zbyt kreatywna i zbyt zafascynowana różnorodnością, żeby zaakceptować jakikolwiek mdły scenariusz. I w tym też tkwi nasza moc. To tyle. Jeśli Wam się podobało, zapraszam do subskrypcji, polubień i zostawienia jeszcze więcej komentarzy. Jestem też przekonana, że wiele osób tęskni do pozytywnych wypowiedzi o Polsce, których nam potrzeba. Na koniec bardzo dziękuję za poświęconą uwagę i wysłuchanie i do następnego.